Witam serdecznie, Beata Branc-Gorgosz. Przyjechałam ze Śląska Cieszyńskiego, a opowiem Państwu dziś o fantastycznym projekcie, który cieszy się uznaniem na Śląsku Cieszyńskim i w ogóle na Śląsku. A jest to Pociąg do Kultury. Otóż Pociąg do Kultury, który zyskał uznanie wszystkich nas, albo bardzo wielu z nas, pozwala na podróż niekoniecznie za jeden uśmiech, ale tylko i wyłącznie za bilet w jednym kierunku, bo w drugą stronę bilet mamy od 15 lipca za darmo, moi drodzy. I uwaga, możemy dojechać z Cieszyna do Katowic i odwrotnym kierunku, a w Cieszynie, w Skoczowie, w Ustroniu, w Wiśle, bo te miejscowości weszły w przykład tego właśnie budżetu, projektu budżetu obywatelskiego, możemy obejrzeć Muzeum Drukarstwa, Muzeum imienia Gustawa Morcinka i wiele, wiele innych bardzo interesujących miejsc, o których nie chcę zbyt dużo mówić, żeby nie powiedzieć wszystkiego, ale bardzo Was wszystkich serdecznie zapraszam. Muzea czekają, a w nich wiele ciekawych, niespotykanych i na pewno niewielu z nas znanych informacji. Zapraszam, Pociąg do Kultury już jeździ.